Witam w programie Rozmowy przez Ocean. Dzisiaj naszym gościem jest pan mecenas Ryszard Kalisz, były poseł, były szef Kancelarii Prezydenta RP i były też minister spraw wewnętrznych i administracji. Witam w naszym programie.
Witam również bardzo serdecznie.
Oglądał pan dzisiejszą debatę wyborczą w Telewizji Polskiej?
Dałem.
No i?
Szczerze mówiąc, nie była za ciekawa.
A dlaczego?
Nie było tempa, nie było interakcji. Te takie polemiki ze sobą były jakby na odległość. Wydaje mi się, że jednak najlepsza była Joanna Scheuring-Wielgus. Donald Tusk też był doskonały. W przypadku Mateusza Morawieckiego miałem cały czas wrażenie, że on te pytania wcześniej znał, bo mieścił się doskonale w czasie. Hołownia był dobry też, trzeba oddać, tak.
A kto wygrał pana zdaniem tę debatę?
Ja uważam, że wygrała Joanna Scheuring-Wielgus. Drugie miejsce zajął Hołownia, a trzecie Donald Tusk.
A szkoda, że nie było Jarosława Kaczyńskiego, tylko wolał Przysuchę?
Najlepiej byłoby, gdyby to była debata Tusk-Kaczyński, Jarosław Kaczyński. Dlatego, że dzisiaj mamy w Polsce, moim zdaniem, niezbyt taką kreatywną, ale faktyczną dwubiegunowość. Z jednej strony mamy PiS i całą Zjednoczoną Prawicę, z drugiej strony mamy Koalicję Obywatelską i opozycję demokratyczną. Bezsporne Jarosław Kaczyński i Donald Tusk są liderami tych dwóch obozów. I gdyby usiedli naprzeciw siebie i zaczęli taką bardziej swobodną wymianę poglądów, prowadzący by tylko moderowali, to byłoby to najlepsze. A tak to, że tak powiem, wydaje mi się, że to było trochę sztuczne.
Kiedyś tworzył pan Sojusz Lewicy Demokratycznej, jest pan od lat postrzegany jako jedna z głównych twarzy polskiej lewicy. Jak pan obecnie ocenia nową lewicę pod kierownictwem Włodzimierza Czarzastego?
No, przede wszystkim ma się dobrze, bo te notowania są w tej chwili na poziomie już kilkunastu procent, a pozostało 6 dni do wyborów. Także oceniam dobrze. Ja oczywiście najbardziej cenię w tej nowej lewicy moich wychowanków, To jest Krzysztof Śmiszek, Robert Biedroń. Oni zaczynali swoją karierę pod moim, że tak powiem, tutorstwem, <laughs> czyli wtedy, kiedy byłem szefem sztabu wyborczego w 2000 roku. Ale dziewczyny są wyśmienite. Joanna Scheuring-Wielgus, dzisiaj już o niej mówiłem, Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, kandydatka na senatora w Warszawie, Magda Biejat. Także wydaje mi się, że one jakby tworzą tę dzisiejszą lewicę.
Kiedyś powiedział pan w jednym z wywiadów, że polityką powinni zajmować się 50-latkowie.
To znaczy nie tyle tylko 50-latkowie, ale ten wiek jest jakby wiekiem z jednej strony, kiedy ma się wiele jeszcze sił witalnych, dynamikę, a z drugiej strony olbrzymie doświadczenie. Każdy z nas, kto przeszedł tę barierę wieku, widzi, że nawet jeżeli wydawało mu się w wieku dwudziestu kilku lat, że już posiadł wszystkie rozumy, to jednak okazywało się to nieprawdą. Doświadczenie, obycie tworzy jakby możliwość podejmowania odpowiedzialnych decyzji, ale to nie znaczy, że nie trafiają się perełki i dwudziestokilkuletni wspaniali politycy, a czy też nie trafiają się starsi.
Czy Krzysztof Bosak jest polityczną perełką?
Po pierwsze, Krzysztof, bo ja mówiłem już przed 2 miesiącami, że Konfederacja to jest wydmuszka i to się wszystko potwierdza. Krzysztof Bosak, mimo takiego chłopięcego wyglądu, on już jest mężczyzną ponad 40-letnim. Jest bardzo skrajny ideologicznie, sprawny medialnie i sprawny w tych grach partyjnych. Moim zdaniem dużo sprawniejszy niż Sławomir Mentzen, ten drugi szef dzisiaj Konfederacji, ale to nie są perełki. Oni wydają się umiejętni przez to, że potrafią, a szczególnie Mentzen, korzystać z komunikatorów internetowych, ale w sensie takich koncepcji politycznych, umiejętności spojrzenia dalej niż na czubek swojego nosa i umiejętne patrzenie takie kreatywne, strategiczne na państwo, to tego nie potrafię.
A boi się pan Konfederacji?
Tak, boję się. Boję się, bo w ogóle
Z jakich powodów?
Na całym świecie po bardzo długim okresie takiej wolnościowej demokracji, co widać było również w Polsce i widać w Stanach, we Francji, w Niemczech, odżywają partie skrajnie prawicowe, właśnie takie mające charakter autorytarno-dyktatorski, partie wykluczające. Mamy taką partię właśnie w postaci Konfederacji. W Niemczech jest to Alternative für Deutschland. We Francji jest to partia pani Le Pen. W tej chwili rządzi we Włoszech partia pani Meloni. A przecież Donald Trump w Stanach Zjednoczonych doprowadził do przekształcenia się części, do dużej części partii republikańskiej właśnie w taką partię skrajną. Ja ostatnio na konferencji Free Iran w lipcu widziałem się z Mike'em Pence'em i nawet mu powiedziałem, że on obronił demokrację w Stanach Zjednoczonych przez to, że jako wiceprezydent, szef Senatu uznał wyniki wyborów, prawdziwe wyniki wyborów. Ale ja odniosłem wrażenie, że on jakby obronił demokrację, ale trochę stracił w swojej partii przez to, że ta partia, ona już nie stała w tamtym momencie w dużej części na gruncie prawdy, tylko stała na gruncie Trumpa.
Ja wiem, że odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, bo pytanie teraz, które chcę panu zadać, jest takie, kto będzie rządził Polską przez następne 4 lata? Można odpowiedzieć, że ten, kto wygra wybory, ale chciałbym, żeby pan odpowiedział, jak pan czuje, kto będzie Polską rządził przez najbliższe 4 lata.
Dokładnie ostatnie badania i moje doświadczenie pokazuje, ilościowo rzecz biorąc, że PiS ma granicę 6 milionów ludzi w Polsce, wyborców, którzy chcieliby na niego głosować. Przypomnę, że ludzi uprawnionych do głosowania w Polsce jest mniej więcej 30 milionów, ponad po 30 milionów, ale niewiele. Czyli pozostaje jeszcze nawet przy frekwencji 50-60%, która w Polsce jest najczęstsza, gdzieś około 7, 8, 9 milionów. Gdyby Platformie Koalicji Obywatelskiej, partią opozycji demokratycznej, udało się właśnie pozyskać tych ludzi i zwiększyć frekwencję i mieć poparcie na poziomie 8 milionów czy nawet 9, to by oczywiście udało się przejąć władzę partiom stojącym na gruncie demokratycznego państwa prawnego, europejskości Polski, szacunku dla każdego człowieka, niezawisłych sędziów, niezależnych sądów.
Panie mecenasie, ale na czym polega ten fenomen PiS-u? Wciąż poparcie jest ponad 30% dla partii, która rządzi już 8 lat. To się rzadko zdarza, nawet w innych krajach świata.
To prawda, po prostu jest w Polsce tradycyjny, szczególnie oczywiście na wschodzie, południu, na północnym wschodzie, elektorat, który jest bardzo fundamentalistyczno-katolicki, konserwatywny, a jednocześnie taki nieufny wobec nowości i obcych. Ten elektorat został poszerzony o ludzi, którzy przez demokratyczną transformację i gospodarczą, liberalną transformację poczuli się niejako na uboczu, czyli elektorat ludzi godnościowo pokrzywdzonych. I PiS wygrał w 2015 roku przez to, że w Polsce było sporo młodych ludzi nawet, którzy pokończyli uczelnie w tych mniejszych miastach powiatowych i mieli blokadę w dużych miastach, w Warszawie, Gdańsku, Wrocławiu, ale część z nich wyjechała po 2004 roku pracować w innych krajach Unii Europejskiej, ale część właśnie gdzieś około, przyjmuje się 7%, zagłosowała na PiS. Jak już PiS wygrał, to po prostu zadłużając nas wszystkich poprzez rozdawnictwo, takie proste powiedziałbym, kupował poszczególne grupy obywateli. I dzisiaj przyzwyczaił te grupy obywateli do siebie i ci, którzy dotychczas nie zrozumieli, że rozdawnictwo kiedyś się musi skończyć. Dzisiaj Polska jest wielokrotnie bardziej zadłużona niż za Gierka, ale jednak dla ludzi ciągle PiS obiecuje, no łącznie z ceną benzyny na stacjach.
A czy nie jest tak, że bez względu na wszystko, o czym pan powiedział przed chwilą, tu i teraz ludziom w Polsce jednak żyje się za rządów PiS-u lepiej?
Nie, nie żyje się lepiej. Dlatego, że za rządów PiS-u straciliśmy perspektywę rozwoju. Poprzednio zarządów lewicy i zarządów liberałów, ale pragnę zwrócić uwagę, że ci polscy liberałowie to byli tacy po prostu chadecy.
czyli zarządów socjaldemokracji i chadeków, którzy się zmieniali, w Polsce była perspektywa, że kolejne pokolenia będą żyły lepiej i na wyższym poziomie i będziemy doganiali kraje bogatsze Unii Europejskiej. Dzisiaj takiej perspektywy nie ma. PiS doprowadził do tego, że stanęła gospodarka, że jest dużo większa inflacja niż tylko w wyniku COVID-u, epidemii i wojny zdradzieckiej Putina przeciwko Ukrainie. I wszystko wskazuje na to, że gdyby PiS dalej rządził, to wyjdziemy z Unii Europejskiej i staniemy się partią marginalną. Dlatego całym sercem jestem za opozycją demokratyczną.
Panie mecenasie, czy ciągle ma pan serce po lewej stronie?
Tak, oczywiście. Nawet mojemu synowi dzisiaj mówiłem, jak oglądałem debatę, że tak sentymentalnie jestem po lewej stronie, chociaż z racji doświadczenia, to Bismarck powiedział, niektórzy przypisują to Piłsudskiemu, że nie może ktoś być dobrym człowiekiem, jeżeli za młodu nie był socjalistą. Ale ten, który pozostaje do końca <laughs> życia takim socjalistą, to już nie jest zbyt mądry. Także ja dzisiaj jestem, powiedziałbym, takim lewicowcem wolnościowym, liberalnym, nastawionym na gospodarkę. Już dla mnie niektóre pomysły partii Razem są dużo daleko idące na lewo.
Dlaczego pytam o to, czy ma pan ciągle serce po lewej stronie? Bo dowiedziałem się, że popiera pan teraz Jana Strzeżka z Trzeciej Drogi.
Tak, popieram jako jednego z kilku, nawet i z Platformy niektórych kandydatów.
A on ma też serce po lewej stronie?
Ale Janek Strzeżek, wie pan jak to jest. To jest bardzo dobry kandydat na posła z młodych ludzi. Ja mieszkam na Bielanach w Warszawie i tutaj na Bielanach w tej dzielnicy rządzi taka koalicja Razem dla Bielan, która jest taką koalicją lewicową, jakby zbliżoną do wartości mojego ugrupowania, które założyłem po wyrzuceniu mnie z SLD, czyli Dom Wszystkich Polska i rządzi również koalicji z Platformą Obywatelską. Jan Strzeżek dostał się tu z list PiS-u, był w Porozumieniu, ale teraz bardzo dobrze, powiedziałbym lojalnie, bardzo merytorycznie współpracuje właśnie z Razem dla Polska, Razem dla Bielan, przepraszam, tutaj na Bielanach. Ponadto, jak już się kiedyś młodzieżówka Porozumienia poprosiła mnie o to, żeby zrobić im wykład o polityce. Ja z nimi się zaprzyjaźniłem i wie pan, uważałem, że to jest bardzo dobry materiał jak mogę powiedzieć, bardzo dobrzy ludzie, którzy będą mogli funkcjonować w polityce. I nawet Jankowi Strzeżkowi w wielu sprawach doradzałem. I stąd uważałem za stosowne, żeby go poprzeć, co nie znaczy, że zmieniam moje poglądy, a wręcz przeciwnie.
Mamy znaczne zaostrzenie konfliktu na Bliskim Wschodzie, mówię o Izraelu. Czy to, co tam się dzieje, może mieć wkrótce wpływ na polskie sprawy, pana zdaniem? Czy nie trzeba się spodziewać na przykład kolejnej fali uchodźców ze strefy Gazy, w tym terrorystów z Hamasu?
Oczywiście, oczywiście. Pamiętajmy, że w strefie Gazy na tym małym takim przyczółku żyje 2 miliony ludzi niezwykle ściśniętych. Mamy przecież jeszcze poparcie tej całej akcji Hamasu przez grupy Hezbollahu tam z północy Izraela. Ginie, w tej chwili już pewnie zginęło ponad 1,5 tysiąca osób. To po prostu jest niezwykle tragiczna wojna, jak ją nazwano w tamtym regionie. Wojna, w którą się angażują oczywiście niezbyt, powiedziałbym bezpośrednio, ale jednak Stany Zjednoczone i widać wyraźnie, że powstają jakby dwie wielkie grupy. Z jednej strony Stany Zjednoczone, całe NATO, a z drugiej strony właśnie Arabowie z Palestyny, Hamas, Hezbollah, Iran i widać tam umiejętnie wpływy Rosji. Przecież Rosja na tym konflikcie już i tak wygrała, bo niejako na plan dalszy zeszła wojna i zdradziecki atak Rosji na Ukrainę.
Czyli myśli pan, że Putin może stać za tym, co się stało niedawno w Izraelu?
Tak myślę, Putin bądź któraś z jego, że tak powiem, służb, bądź nawet być może jakaś tam odnoga, mimo że Prigożyn nie żyje, grupy podobnej do grupy Wagnera.
Wróćmy jednak teraz do Polski na chwilę. Takie mam pytanie do pana. Czy zdaniem pana Jarosław Kaczyński jest dobrym strategiem?
O, On oczywiście jest osobą, która nie zna życia. Trochę się naśmiewamy wszyscy z niego, że 30 lat temu pojechał do Wiednia po raz pierwszy na zachód i czuł tam się obcy kulturowo, no ale po prostu dlatego, że niemieckiego nie zna i nie mógł się z tamtejszymi osobami, ludźmi porozumieć. Ale jedno mu trzeba oddać, potrafi czytać, analizując te wszystkie informacje, które zdobywa dzięki książkom, analizom, gazetom i potrafi słuchać. I na tej podstawie potrafi wyciągać dobre wnioski. To, że stworzył taką efektywną partię niestety, jaką jest PiS, to trzeba mu oddać, że w dużym stopniu to jego zasługa.
Nie chciałby pan wrócić do czynnej polityki?
Panie Boże, ja jestem teraz adwokatem, bardzo dobrze się w tej roli czuję. Jak już panu mówiłem, zajmuję się też walką o wolność i praworządność na świecie. Jestem w takiej organizacji, która działa na rzecz praw człowieka i wolności i właśnie z tego tytułu jestem zaangażowany we wspieranie opozycji, czyli ruchu oporu irańskiego i pani prezydent Mariam Rajavi. Także mam dużo, dużo pracy, jestem w kierownictwie adwokatury polskiej i kancelaria zabiera mi też sporo czasu każdego dnia, bo staram się do wszystkich moich obowiązków podchodzić z należytą starannością.
A może Parlament Europejski na przykład?
Nie, ja już swoje, że tak powiem, w polityce zrobiłem i bardziej siebie widzę właśnie jako taki tutor dla tych młodszych i średniowiekowych polityków. Przychodzą do mnie często, radzą się, ja ich wspieram i to naprawdę z różnych partii i z tego powodu mam wielką satysfakcję, jak osiągają sukces.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Mecenas Ryszard Kalisz, były poseł, były szef kancelarii prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i były minister spraw wewnętrznych i administracji.
Pozdrawiam wszystkich naszych widzów.
Teraz bardzo panu dziękuję za tę rozmowę.